Były organizator gal bokserskich, jednej z największych grup boksu zawodowego w Polsce, wrocławianin, od piętnastu lat mieszkający w Holandii, za tydzień skończy czterdzieści pięć lat. Przed wami Jan Ostrowski!
Wizje, chodźcie do mnie, blisko najbliżej. Zostańcie w mojej głowie najcichsze sny. Oto jest wasza scena, reflektor niżej. Koroną moich marzeń wiruje lśni.
Trzecia noc mija zbyt szybko i znowu w życiu chyba mi nie wyszło, bo mimo iż niosą wciąż na ustach słowa nasze, z czasem czujesz tylko, jak ci żal jest i przykro. Wyścig nas wypchnął poza trajektorię lotu, mieszanka wódy, nerwów, krwi i potu. Te parę kroków znam zbyt dobrze dziś, złości wstyd.
A jego przeciwnikiem będzie, w tym momencie zapraszamy do narożnika niebieskiego. Pochodzi z Wrocławia i zamierza dać z siebie wszystko w tej oto walce. Przed wami Wojciech Globtroter Szklarczyk!
Pamiętam dobrze ideał swój, marzeniami żyłem jak król. Siódma rano to dla mnie noc, pracować nie chciałem, włóczyłem się. Za to do puszki zamykano mnie, za to zwykle zamykano mnie. Po knajpach grałem za piwko i chleb, na szyciu bluesa tak mijał mi dzień. Tylko nocą do klubu Puls, jam session do rana, tam królował blues. To już minęło, ten klimat, ten luz. Wspaniali ludzie nie powrócą, nie powrócą już.
Lecz we mnie zostało coś z tamtych lat. Mój mały, intymny, muzyczny świat.
Ring wolny.
Panie i panowie, wracamy do emocji sportowych po pierwszej turze licytacji i od razu do konkretnej akcji.
Runda pierwsza.
Obaj zawodnicy ruszają naprzód i wymieniają się, zasypują się gradem ciosów. Wojciech Szklarczyk, co za postać, szanowni państwo, poinformował nas o tym, że po ośmiu latach walki znacznie cięższej od tego, co się dzieje teraz w ringu, zwyciężył z guzem w swojej głowie, a dzisiaj stoi na ringu Biznes Boxing Polska i mierzy się z zawodnikiem, który ma zawodowe doświadczenie w boksie. Co za niesamowita postawa, co za niesamowita wola walki. No i panowie ścierają się dalej. Pierwsza odsłona jeszcze przed nami. Jan Ostrowski nie tylko był zawodowym bokserem, chociaż bilans raczej negatywny jego starć, to nie da się kupić tego doświadczenia ringowego, które zdecydowanie posiada, którego nie ma jego przeciwnik Wojciech Szklarczyk. Jednak ten nie ustępuje mu kroku ani przez chwilę. Teraz doskonała seria Ostrowskiego, ale wypuścił go jeszcze, jeszcze Jan Ostrowski z narożnika, może chcąc zachować siły. Zdecydowanie sporo punktów właśnie zdobył tym atakiem. Ja widziałem chyba cztery, cztery ciosy bez, bez odpowiedzi przeciwnika. Ale świetny prawy. Ewidentnie, ewidentnie zraniony został w tym starciu Wojciech Szklarczyk. Czy uda się, czy uda się Ostrowskiemu wykończyć przeciwnika już w rundzie pierwszej? Pierwsze starcie za nami.
I can't get no sleep. I can't get no sleep. I can't get no sleep.
I need to sleep, I can't get no sleep.
Ring wolny.
Przed nami runda druga. Szklarczyk nie spieszył się z wyjściem do ringu.
Runda druga.
Chciał jeszcze złapać jeszcze jeden oddech, zanim stanie po raz kolejny w szranki z Ostrowskim. No i widać efekty tego, tej dodatkowej porcji tlenu. Świetna akcja Szklarczyka. Ale teraz kolejna kombinacja. Lewy, lewy, prawy. Jan Ostrowski po raz kolejny trafia teraz na tułów i na głowę Szklarczyk. Wojciech Szklarczyk informuje, że jego największym autorytetem bokserskim jest Krzysztof Głowacki oraz Robert Parzęczewski. Krzysztof Główka Głowacki to oczywiście niegdysiejszy posiadacz pasa W B O wagi cruiser, zdetronizowany zdaje się dwa lata temu. Doskonały prawy. Kolejny. Druga odsłona, raczej karty rozdaje tutaj Wojciech Szklarczyk. Po raz kolejny celnie trafia głowę Jana Ostrowskiego, który jednak jeszcze nie powiedział ostatniego słowa w tej walce. Końcówka rundy drugiej. Kto zaznaczy swoją dominację w ringu? Obaj panowie potwornie zmęczeni, jednak wymiana cios za cios i za nami starcie numer dwa.
Ring wolny. Runda trzecia.
Rozpoczynamy drugie. Zobaczymy, któremu z zawodników udało się zachować więcej sił, aby przypieczętować swoje zwycięstwo w tym pojedynku. Walka numer siedem, Jan Ostrowski, Wojciech Szklarczyk trwa. Potwornie zmęczeni już oba narożniki. Bardziej punktować staje się, stara się Jan Ostrowski, podczas gdy Wojciech Szklarczyk atakuje z całą siłą, z pełną agresją. Sędzia rozdziela rywalizujących zawodników, którzy ostatnie siły zostawiają w ringu. Kolejne ciosy, celne, lewy. Dwa dobre prawe i jeszcze, jeszcze w tym klinczu stara się punktować Wojciech Szklarczyk. Bardzo do, e, świetna postawa z jego strony. Udało mu się, udało mu się zneutralizować tą przewagę doświadczenia swojego przeciwnika i odnosi on spore sukcesy teraz w ringu.
Je te cherchais dans la foule et tous ces blaireaux qui me saoulent.
Zapraszamy panowie do werdyktu.
Je crois que j'ai perdu tout espoir. Alors je m'en remets au hasard. J'aurais dû te faire l'amour aux premières lueurs du jour, mais j'ai trop bu toute la nuit et je danse comme un zombie.
Szanowni Państwo, a ten pojedynek przez jednogłośną decyzję sędziów zwycięża Jan Ostrowski!
Wizje, chodźcie do mnie, blisko najbliżej. Zostańcie w mojej głowie, najcichsze sny. Oto jest wasza scena, reflektor niżej. Kolorów moich marzeń wiruje śni.
Trzecia noc mija zbyt szybko i znowu w życiu chyba mi nie wyszło, bo mimo iż niosą wciąż na ustach słowa nasze, z czasem czujesz tylko, jak ci żal jest i przykro. Wyścig nas wymknął poza trajektorię lotu.
Szanowni Państwo, a przed nami pojedynek ósmy, a zmierzą się w nim.